Zdecydowanie największym transferem w tym sezonie był ten Roberta Lewandowskiego do Barcelony. Niedawno Robert zdobył pierwszą bramkę dla tego klubu, czym podsycił oczekiwania kibiców. Co prawda zrobił to w meczu z Pumas UNAM, który według Transfermarkt jest wart mniej niż Raków Częstochowa. Jednak to nieistotne, bo ten gol oraz dziewiątka na plecach sprawiły, że Lewandowski poczuł się jak w domu. Nie mogę się doczekać na pierwszy mecz z udziałem naszego rodaka, dlatego przesymuluję pierwszy sezon Barcy z jego udziałem. Aby to wyszło jak najbardziej autentyczne, musiałem dokonać wszystkich najważniejszych transferów, do jakich doszło w letnim okienku. Chciałem wszelakie wyniki pozostawić losowi, dlatego karierę rozpocząłem jako customowy zawodnik Barcelony z jeden overalla. Zanim sezon się rozpoczął, poszedłem do Xaviego Hernandeza, aby spytać się, jak obstawia pierwszy sezon dla Roberta. Nie był zbyt optymistyczny.
Uh, home, molts. És difícil triar-ne un.
I sezon ruszył. Transfery wyłączyłem, aby wizja żadnego trenera nie zniszczyła mi symulacji. Już na początku sezonu Ligi Mistrzów Barcelonę czekał arcyciekawy rywal, bo były klub Lewego Bayern Monachium. Jednak Lewandowski się nie popisał i został zdjęty w czterdziestej siódmej minucie, a Barca zremisowała. To był pierwszy mecz, a Barcelona wyszła z pierwszego miejsca w grupie, a w międzyczasie Lewy ruchał La Ligę i był pierwszy w klasyfikacji strzelców. Po kilku tygodniach Barcelona pokazała dominację i wskoczyła na pierwsze miejsce La Ligi. Ale Lewandowski wyjechał przeciwnikowi z półobrotu jak Maguire, przez co pauzował i stracił koronę króla strzelców. Natomiast dalej był najważniejszym piłkarzem w klubie. W jednej ósmej finału Champions League wyeliminowali po rzutach karnych Chelsea. Później tak samo wyrzucili Manchester City. Mimo że Barcelona zwycięża, Lewandowski jest w chuj nieskuteczny i nie ma go nawet w top dwadzieścia pięć strzelców. Tak poza tym to Barcelona odpadła z innych turniejów przeprowadzanych w Hiszpanii. Nie ma w tym nic złego, bo ewidentnie skupili się na lidze hiszpańskiej oraz Lidze Mistrzów i znowu wygrywają w karnych, tym razem ich łupem pada P S G. Przyszedł i koniec sezonu, La Liga została zmiażdżona, Lewandowski niestety przegrał z Benzemą walkę o króla strzelców, ale ma coś, czego Benzema w tym sezonie nie uświadczy. Przed nim finał Champions League. I stało się! Lewandowski drugi raz w karierze unosi to trofeum. Barcelona pokonuje Liverpool dwa do jednego. Podsumowując, Lewandowski w swoim pierwszym sezonie dla Barcelony zdobył Ligę Mistrzów oraz Mistrzostwo La Ligi. Znakomita wróżba dla niego przed zbliżającym się sezonem. Jeśli tak by to wyglądało naprawdę, to szczerze chujowo, bo jestem za Realem.